W poprzednim odcinku, objeżdżając Tatry prawie dookoła, zakończyłem przygodę z rowerowym szlakiem wokół Tatr. Nie zakończyłem natomiast przygody w górach. Zamiast zamknąć pętlę w Nowym Targu, postanowiłem skierować koła mojego rumaka ku Pieninom, zahaczając tym samym o Velo Dunajec.
Okej, dzisiaj wskakuję na Velo Dunajec. Jestem w Niedzicy, spałem masakryczna noc. Nie wiem, co mnie tak wczoraj pozginało, czy słońce, czy jakaś potrawa, czy moje ciało odmówiło posłuszeństwa, ale to była tragedia. Cóż, tak bywa. Przeżyłem dzisiaj, jest trochę lepiej. Zamek w Niedzicy w oddali, a ja jadę wzdłuż trasy ponoć jednej z najlepszych tras rowerowych w Polsce. Zobaczymy. Czeka mnie przełom Dunajca. Tam gdzieś przejazd przez Pieniński Park Narodowy, a potem skoczenie na trasę do Nowego czy Starego Sącza. Miło jest widzieć znaki oznaczające trasę na trasie. Tutaj kemping, tam dalej już płynie Dunajec. Panowie tu łowią rybki. To dzień zaczął się naprawdę nieźle, jest piękne słońce, widoki będą eleganckie.
Velo Dunajec to szlak, który daje możliwości być w górach rowerem, ale za bardzo się nie napracować. Z racji startu dość wysoko, praktycznie przez cały czas trwania szlaku jedzie się z górki. Trasa może być tak długa, jak długa jest rzeka, czyli aż do połączenia z Wisłą w okolicach Tarnowa. Bliskość wody daje wiele możliwości noclegu na dziko i przejazdu przez niezurbanizowane tereny.
O szlaku trochę się naczytałem. Ponoć jest super oznaczony. Fajna nawierzchnia. Poza głównymi drogami. No i widoki. Na razie przez pierwsze kilka minut się to naprawdę potwierdza. Patrzcie, ile altan. Tu bym się w zasadzie mógł rozbić elegancko. Ale wczoraj byłem tak zniszczony, że już tylko myślałem o tym, żeby zmrużyć oko. Przegiąłem pałę wczoraj na pewno, tylko nie wiem w czym. Czy w tym, że za, za dużo zrobiłem, za dużo przejechałem, czy w tym, że coś zjadłem. Ale myślę, że tak naprawdę przyświeciło mnie mocno słońce. Wyjechałem wprawdzie w kasku, ale bez żadnego zabezpieczenia drogi i cały dzień w słońcu, zero cienia praktycznie. I to chyba mnie zniszczyło. Na drugi raz to jest nauka z tego dnia. Jeżeli czujesz się kiepsko, wstawaj i koniec. Następnego dnia ujedziesz trochę więcej. A ja wczoraj chciałem dojechać tutaj, bo o tak sobie wymyśliłem. I tu też był kemping, których na trasie nie jest aż tak dużo. No chyba że na dziko, no to wtedy wedle uznania. Tutaj Minąłem właśnie spływ, tam gdzie na łódkach, które się jakoś specjalnie nazywają, płynie się elegancko po Dunajcu. Pan Góral z tyczką przyspiesza nieco całej akcji i żartuje, umilając czas wszystkim przyjezdnym. Widoki są naprawdę niezłe. Oj, Dunajec to tak wygląda wszędzie, że tylko by się niego wskoczyć. Oto trzy korony i kościółek z przodu.
Najbardziej widowiskowo, ale też obleganą częścią szlaku jest niewątpliwie przejazd przez Pieniny. Ścieżka rowerowa biegnie wzdłuż rzeki, w większości po słowackiej stronie. Góry wyrastają tutaj prosto z wody, tworząc często wąskie przesmyki. Czasami też teren otwiera się i można zobaczyć okoliczne górskie drapacze chmur, tak jak Trzy Korony. To tutaj jest też sławny spływ Dunajcem, gdzie na pokładzie złączonych góralskich łódek pokonuje się rzeczne prądy razem z panem góralem jako sternikiem. Niestety akurat trafiłem w weekend i trasa okazała się bardzo ruchliwa, w efekcie czego zamiast zawiesić oko na rzece i górach, czas spędziłem skupiając się na prowadzeniu mojej maszyny. Mimo wszystko łatwo jest wsiąknąć tutejszy górski klimat, siadając gdzieś z boku na ławeczce, odjeżdżając w jakiś zakątek i patrząc się na okolice, słuchając dźwięków rzeki, ptaków.
Ale heca, pokazały się Tatry nawet. Dzisiaj naprawdę dobry widok. Kiedy ostatni raz byłem na Trzech Koronach, a tam, to nie mogłem patrzeć Tatr. A dzisiaj widzę te Tatry z poziomu rzeki. O, jazda tym szlakiem naprawdę przyjemność w cieniu. Widoki dobre. Dunajec płynie. Są miejsca, gdzie Dunajec się zwęża znacznie i tam nurt naprawdę przyspiesza. Trzeba przyznać, że szlak jest naprawdę ładniutki. Ale ludzi też jest sporo. Dzisiaj nie sobota, weekend. Ruch cały czas. No ale jak tu nie mieć ruchu na takim, na takiej atrakcji. No to mamy Szczawnicę, raj turystów. Ale to ludu. Trzeba szybko to minąć i jechać dalej. W tamtej części bardziej uzdrowiskowej jest dużo fajniej. I to jest właśnie paradoks tych pięknych miejsc w Polsce, gdzie jest ładnie, jest w chuj ludzi. Jak jest w chuj ludzi, to już nie jest fajnie. I tym samym potem te miejsca, w których nie jest tak bardzo ładnie, a jest po prostu zwyczajnie i lokalnie, stają się tymi fajnymi, do których chętnie wracam. Tutaj w tym czasie kiepsko ścieżka, super, ale też W tym tłumie to żadnej przyjemności to nie ma, trzeba tylko uważać na ludzi, którzy się krzątają. Także jadę dalej i liczę na to, że dalej będzie mniej tłumów. A tu Dunajec szeroko płynie. I góry sterczą naokoło zielone. Kilka kilometrów za Krościenkiem. Rzeka wciąż podobna. Górki też, a ludzi już nie ma. O to mi właśnie chodziło. Tu bym se spłynął. Na kajaczku czy na pontonie. Tak wygląda trasa. Już nie jest tak znaczona dobrze, nie wiem czy to dalej to samo, ale znaku nie widziałem od dawna. Wydawać się może, że to eleganckie znakowanie jest tylko i do Krościenka wyłącznie. Ale zobaczmy dalej. Jechałem trochę głównie dro- główną drogą, teraz zaś prowadzi szlak boczną. Widzę, trochę łódek pływa. To są tereny, tu można popływać. Cały czas szlak leci wzdłuż rzeki Dunajec. Aż można nim jechać do, do, do Tarnowa, albo jeszcze dalej i dotrzeć do Wisły. Znaki pojawiły się po zjechaniu z głównej drogi. Tak to wygląda, jakby <laughs> nikt się nie przyznawał do tego velo, które wiedzie po drodze głównej. No i teraz patrzcie, jak jest ładnie. Tutaj kapliczka, pniu. To jest cała dolina Dunajca płaska, pola uprawne, jakieś sady. No i między nimi puszczona ta ścieżka i rzeka. O. Nie wierzę, że to postawili specjalnie dla Velo Dunajec, ale mostek piękny. Zaraz zobaczycie rzekę. No, no, no. Jest i rzeka.
Odcinek Velo Dunajec z Niedzicy do Starego Sącza, który przejechałem, trudno podsumować jednoznacznie. Z jednej strony niespotykane nigdzie indziej pienińskie widoki, kilometry specjalnie pod szlak zrobionych ścieżek, pełno miejsca na biwak i na kąpiel w rzece. Z drugiej zaś strony ogrom turystów i część szlaku poprowadzona po ruchliwej głównej drodze. W efekcie myślę, że gdyby wstrzelić się w tą trasę poza sezonem, to na jednym grillu upiec można spokój podróżowania oraz ogrom atrakcji pokonywanej trasy.
Stary Sącz. Nie widać nikogo. Taki jest skwar, że każdy siedzi w domu, pije wodę z lodem. Nie wiem ile jest stopni, ale zaraz sprawdzimy.
Ryneczek w Nowym Sączu spory, naprawdę spory. Stara zabudowa. Ładne budynki. Jest trochę tu lokali, są jakieś pamiątki, są sklepy, są knajpy. Stacja w Nowym Sączu. Tu kończymy wyprawę. Nikogo nie widu, nie słychu, jest trzydzieści stopni. Jadę na Tarnów, potem na Rzeszów. Pewnie jechałbym jeszcze dłużej, ale zniszczył mnie ten problem ze słońcem czy z żołądkiem. Ale mimo wszystko dzisiaj jakieś sześć dych zrobione.
Tatry objechałem w około trzy dni, a Dunajec zahaczyłem na jeden dzień. Mimo że niektóre z miejsc widziałem już wcześniej, to wszystko wygląda całkiem inaczej, kiedy każdy metr trasy trzeba pokonać siłą swoich własnych mięśni. Cieszy każda zdobyta przełęcz, a najtańsze piwko pod sklepem smakuje wybornie. Objeżdżając Tatry doskonale zobaczyć można, jak całe te góry i tereny naokoło prezentują się od zewnątrz. Najlepszymi częściami trasy, którą pokonałem w moim odczuciu, były odcinek z Nowego Targu do Trzceny, przejazd w okolicy Sztrpy i odcinki Velo Dunajec już poza turystycznymi miejscowościami. Podjazdy straszą tylko w liczbach, ale bez większych problemów da się ją pokonać, lecz trzeba uważać na zewnętrzne czynniki takie jak słońce i to, żeby nie zaplanować sobie za dużo. Stwierdziłem też, że aby maksymalnie skorzystać z rowerowego szlaku wokół Tatr i Velo Dunajec, nie powinno ich się łączyć w jedną wyprawę. Na tym kończymy całą zabawę i tą część podróży z Maciejem. Zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam, Maciej.